Agnieszka Wojciechowska. Gangrena. Chciałbyś nauczyć zasypiania dzieci w Zimbabwe. Ze wstążkami wokół szyi biegną kilometry już, utłuczone mięso u nóg. Gołe pępki w pustych workach, jak trzecie oko. Koło ratunkowe potrzebuje wody, a z nieba tylko sól. Na zdarte łokcie w błotnistych ciekach. Dziecięce języki rozsychają w potrzebie. Memy. Transnarodowe helikoptery zrzucają z nieba pety wprost na nieletnie głowy, wypalają dziedziczne pieprzyki. Popiół zaczyna mieć smak nie do rzeczy. Dzieci jak wydmy ukradkiem pomieszkują ziemię. Cementowanie. Budowane domy jak szare pudełka. Po makaronie, który jadłam al dente. Wczoraj, a dzisiaj już nie mam ochoty. W tych domach bezwolne ściany odmawiają pacierz. Podłoga rwie z tęsknoty za ziemią. Déjà vu dudni pod schodami. Łatwo zamknąć drzwi po raz ostatni, a potem ostatni raz wejść. I mimo że już wyrwani, ludzie z balustrady wznoszą ciągle te same dachy.